Cześć moi drodzy, ostatnio składaliśmy zestawy komputerów do 2000, 2500, 3000, 4000 czy tam w tym przypadku 6000 zł. No ale oczywiście nie zawsze jednostką stacjonarną się żyje i często potrzebujemy do niej odpowiedniej klawiatury albo w tym przypadku myszki. Co prawda w naszym aktualnym przypadku aktualnie będziemy sprawdzali, jaką klawiaturę opłaca się kupić do 100 zł. Poszukamy klawiatury mechanicznej i w sumie udało się taką klawiaturę znaleźć. Także być może komuś z Was ta klawiaturka w tym przypadku się spodoba. A więc klawiaturą do 100 zł, którą aktualnie Wam przedstawię, jest w tym przypadku Marvo KG901. Taką klawiaturkę możemy nabyć aktualnie za 99 zł, czyli bez naszej pełnej tytułowej stówki, którą macie w tytule. Klawiatura oczywiście jest mechaniczna i stanowi ciekawy kompromis dla graczy zwykłych, czy w tym przypadku profesjonalnych. Jak widzicie, nie jest to pełna wersja klawiatury, jest to raczej wersja skrócona, która aktualnie nie ma kalkulatora, natomiast sama klawiatura kończy się aktualnie na przyciskach tak zwanych strzałkach, bądź przyciskach typu Home czy Delete. Dzięki czemu mamy więcej miejsca na biurku i tym samym łatwiej nam operować taką klawiaturą. Klawiatura oczywiście prezentuje bardzo zadbaną i ładną obudowę z matowym wykończeniem, które oczywiście dodatkowo jest podświetlone. Producent deklaruje 50 milionów kliknięć żywotności takiej klawiatury, także spokojnie starczy Wam na długie lata. Wracając do samego oświetlenia. Klawiatura daje nam możliwość korzystania z 20 schematów oświetlenia do wyboru. Także mamy w tym przypadku różne szablony według danego upodobania. Jednym z ciekawszych w tym przypadku jest, wydaje mi się, że reakcja na kliknięcie palcem na danym klawiszu, który powoduje aktualnie rozświetlenie klawiatury we wszystkie strony. Do tego dodatkowo mamy 5 klawiszy makr programowanych bez sterownika. Natomiast jeśli chodzi o same sterowniki, to na spokojnie możemy dokonać zmiany próbkowania w naszych sterownikach po zainstalowaniu ich wcześniejszym. Możemy również przypisać pozostałe klawisze makr, w tym przypadku już wraz ze sterownikiem, oraz ewentualnie dostosować kolory do naszego upodobania na naszej klawiaturze RGB. Jeśli chodzi o samą klawiaturkę, to oczywiście link do niej macie w opisie tego filmu. Wydaje się bardzo ciekawą propozycją. Jeśli poszukajecie jakiegoś sprzętu do jakiejś określonej kwoty, to dajcie znać w komentarzu, co powinienem w tym przypadku dla Was nagrać, a być może komuś z Was dany produkt się spodoba. Z mojej strony tyle, bo tutaj nie ma co więcej opisywać, to jest w sumie tylko klawiatura, a nie cała jednostka, którą aktualnie składamy na materiale. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć.